Siema. Dobra, e, siema, e, dzisiaj będziemy grać w Jailbreaka, witam wszystkich ogólnie bardzo serdecznie, no i co? No i odpalamy i gramy w giereczkę, nie? Okej, już jestem, widzę, że mnie tutaj zrespiło już w więźniach, więc kurczę, dzisiaj e, w planach na odcinek mamy taki, że koło tutaj zalosuje nam jaki, jaki pojazd, albo no pojazd jakiś, jakiś samolot, statek za milion, kurczę, kupimy, nie? Jak na razie mam tylko Monstera, ale to w sumie tylko tyle za milion mamy, więc trzeba tutaj do naszego magazynu jeszcze jakiś inny pojazd właśnie za milion tutaj sobie e, ten, no, posiadać po prostu. Okej, widzę, że tutaj mamy jakiegoś znajomego jednego nawet tutaj w jailbreaku i tak, ile musimy w ogóle pieniążków zarobić, ile mamy? Okej, no to około dwanaście tysięcy musimy tutaj em, zdobyć funduszy. Hmm, może, kurczę, tutaj widzę, że mi chyba chce ukraść samochód, albo dobra, sam sobie, dobra, jeszcze zamkniemy. A, dobra, już tutaj ktoś mi się włamał do samochodu, jeszcze mi przebili opony, czy to się jakoś zbugowało. A więc tak, em, ile jest policjantów na serwerze? Dwóch. Przydałaby się karta, kurczę. No ale dobra, trudno. Hmm. Może pierwszy na sobie na stację pojedziemy ogólnie i zobaczymy, ile tam pieniążków uda nam się zarobić. A chyba pięćset się dostaje z tego, co pamiętam. Więc sobie już podjedziemy. Mhm. Dobra, już jesteśmy. Jeszcze ładnie sobie możemy zap- może zaparkujemy tutaj jakoś. Pyk. No dobra, niech jest w miarę ładnie zaparkowane. Nie narzekajcie i siema Asimo, przyszedłem po pieniążki, trzeba zarobić szybko. Bo trzeba, trzeba kupić już ten samochód. Samochód, no nie wiadomo co akurat dostaniemy. Może ten latający? Ej, siedemset pięćdziesiąt już się dostaje. O, widzicie, jeszcze więcej. Hmm, może teraz byśmy sobie podjechali zobaczyć, czy jakiś bank, czy coś jest otwarte. I zaraz trzeba jeszcze jakiś samochód sobie załatwić. To ten czas w sumie mogę sobie otworzyć skrzyneczki, open saves, dobra. Może nie będzie widać zbytnio, gdzie jadę i się pewnie zaraz wywalę. Jeszcze się rozpadało. Okej, trudno, jakoś przeżyjemy. Dobra, e, otwieramy dalej i tutaj... Hmm, jeszcze dalej musimy podjechać. Okej, już mamy troszeczkę pieniążków. Jeszcze tysiąc, znaczy dziesięć tysięcy musimy zdobyć. Może otwarty jest jubiler. No niestety nie jest otwarty, ale... Ale no, jest źle. Nie no, jest dobrze, super. A tutaj kto to podjechał? Jakiś zawodnik.
Hmm, może bank otwarty, tylko że karty nie mam, kurczę. Pewnie otwarty założy się, a jednak nie otwarty, widzicie, dobrze, że... A nie, w sumie się założyłem, ej, może mnie nie... Kurczę, Felek, i złapał mnie. Musimy jeszcze raz, od nowa. Okej, druga próba tutaj, żeby zarobić pieniążki. Widzę, że tutaj na czacie troszkę się chyba tam wyzywają, ale trudno. Nas to nie obchodzi. Ej, w ogóle jakieś fajne światełka tu są. Nie wiem, czy od zawsze tutaj były, czy nie. Hmm, no to teraz szybko do pączkarni, trzeba kolejne pieniążki zdobyć. Pyk, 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 znowu parkujemy nasz świetny samochód. Oj, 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 chyba jeszcze lampa poszła. Dobra, trudno. O, nie moja lampa i tyle. No to sobie rabujemy Badissimo, jeszcze nawet pączka dostaliśmy, więc superaśnie i jesteśmy coraz bliżej miliona. siedemset pięćdziesiąt dolarów do przodu. Okej, no to teraz w sumie... Hmm, jeżeli dzisiaj coś za milion kupujemy, w sumie najbardziej to bym nie wiem, co chciał dostać za milion, ale okej. E, wsiadamy sobie w Monster Trucka, żeby poczuć to bogactwo, nie? Tutaj trzeba. Ej, w ogóle już cena za mnie, jeżeli by mnie złapali, to jeszcze by dostali chyba trzysta dolarów bonusu, więc zaraz będzie jeszcze większa tutaj suma. Okej, no niech będzie taki, no a tak pomalowany, tutaj wszystko ulepszone. Ej, no nie, znowu mnie złapią, kurczę felek. Okej, no to robimy trzecią próbę chyba. <laughs> Okej, kurde, trzecia próba, więc lecimy. Biegnę, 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 do góry, do góry, do góry, do... Już kurde, nie mam siły mówić. Otwieram, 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 otwieram. Biegnę, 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 biegnę. Już jestem prawie. No, udało się. No to szybko musimy robić. Tutaj widzę, że tu dużo znajomych nawet wbija tutaj na serwerek. Więc w sumie to dobrze, w sumie to dobrze, bardzo fajnie. A więc teraz próbujemy, trzecia próba, może mnie teraz e, policjant nie złapie, a trzymam taką nadzieję. O kurde, wszystkie samochody poznikały. Ej, co jest? Kurczę, felek. Okej, już mamy. A więc e, musimy teraz się nie dać. Nie możemy się... Ej, czemu mi się pali samochód? Dobra, jednak nie. Jednak się nie pali. Kłamałem. Okej, tutaj widzę, że jakiś sa... O nie! Proszę, tylko żeby mnie nie złapali. A dobra, to jest mięsień. Ej, dobra. On mnie raczej chyba nie złapie. Mam nadzieję taką. A więc tak, sprawdźmy, ile mamy już gotówki. No, jeszcze dziewięć tysięcy. I ogólnie w komentarzu możecie napisać, e, nie wiem, nie wiem, co można teraz napisać. Ehm, hmm, o której dzisiaj wstaliście na przykład i wtedy będę wiedział, że do tej pory wytrwaliście i wam przypnę serduszko. Wam tylko przypnę serduszko i może wszystkim przypnę, bo ja jestem dobry e, człowiek. A więc tak, sprawdzamy. Okej, mamy bank, ale kurczę felek, chyba nie mamy za to karty, więc jest problem. Nie wiem, czy pisać do mega mięśnie. Nie, no dobra, jak sobie poradzimy sami. A szkoda, że tutaj też jest otwarty jubiler. Ale trudno, lecimy sobie. Ajajaj. Krzywo jeżdżę troszkę.
Hmm, widzę, że tutaj trochę chmurek, trochę nieba jest. Fajnie, fajnie. Dobra, co oni tutaj sobie na czacie piszą po lewej u góry? A, jakieś tam, że zbierają. Dobra, nieważne, nieważne. Teraz ważne jest to, żeby jeszcze gotóweczki troszkę dostać. I w sumie, dobra, już jesteśmy na miejscu. Widzę, że tutaj już ktoś tam skacze u góry. Więc ja też sobie poskaczę. Trochę mnie to niepokoi, że jest dużo policjantów akurat. O! Mm. Kurczę, gdzie on poleciał? Eee, dobra, czekajcie, zobaczmy, ile mamy e, jeszcze czasu. dwadzieścia sześć sekund. Gdzie jest on? Mega mięsień. E, napiszę do niego, dasz kartę? O, może dostaniemy kartę szybko. Mm. O kurde, wybuchłem! Halo, umarłem znowu, pany. Ej, zaraz trzeba będzie pójść na prywatny chyba serwer, bo będzie ciężko tutaj przeżyć. Nie da się, nie da się, widzicie, świry tu są, świry, nie no. Okej. Hmm, sprawdzę, czy w ogóle się nagrywa e, tutaj, nie? Dobra, nagrywa się, jest dobrze. A więc w sumie teraz sobie pojedziemy naszym Lamborghini. Znowu w lewo, jedziemy okradać jednak dalej ten jubi-, znaczy jubiler, muzeum okradamy. Sobie jadę, jadę. <laughs> A do czego w ogóle są te kółka? Jeżeli się wszystkie kółka przejedzie, to coś się dzieje, czy jak to wygląda? Bo ja dawno nie grałem w Jaila ogólnie. Ej, patrzcie. Idealnie zrzut tutaj dla nas jest. Okej, czekamy, czekamy, aż sobie zleci ten zrzut. Ogólnie polecam, znaczy patrzcie, jakie ma fajne tutaj ciuszki. Polecam strój od garnituru i tutaj jakieś inna jeszcze bluza. Polecam e, wbijać na grupę na Robloxie, możecie sobie takie kupić. I będziemy sobie śmigać. Na przykład tutaj Mega Mięsień też taką posiada, posiada jeszcze Fenomal. Więc kurczę, fajnie. tysiąc pięćset dolarków, bardzo fajnie. Jesteśmy coraz bliżej celu już. Hmm? Okej, kurde. Co jest? Nie mogę wyjechać, ale głupie. No patrzcie, no nie da się. Ej no, dobra, wycofajmy się, bo to tak to będzie ciężko. Pyk, pyk, pyk. O kurde, policjant, uciekamy szybko, szybko, szybko do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie zobaczą nas nawet, patrzcie. Ej, kurczę, patrzcie, tu mi wsiadł jakiś policjant, halo, co się dzieje? Ej, ja uciekam, czy to jest jakiś mój widz? Nie. Co się dzieje? E, o dobra, mega mięsień, da mi kartę. E, to mu napiszę. E, dawaj do płuczkarni, będziesz na od... Czekajcie, odcinku. Dobra, jeszcze uśmieszek damy, taki ładny. No nie wiem, co się dzieje, czemu tu jest policjant? Ej, on mnie znaczy? O co chodzi? Przecież go nie ma w znajomych. Śmieszna sprawa akurat, nie?
Ej, bo w ogóle, czekajcie, ej, czemu ja mam, kurczę, tutaj, ja, ja zły obraz ogólnie nagrywam, widzę, bo nie powinienem mieć tutaj dziesięć H stream, kurde, cel donate'ów, ale akcja, śmiesznie. Trochę, dobra, to zmieniamy szybko tutaj e, naszą scenkę. Dobra, scenka zmieniona, już nie ma tutaj celu donate'ów. Ej, bo mnie goni dalej ten zawodnik, co się dzieje? On, on chyba mnie nie lubi, albo może lubi. Czekajcie, jest tutaj mega mięsień, jest, jest. Szybko, bo z- zaraz mnie policjant złapie i będzie źle. Cholipka, cholipka, dobra, a ja wsiadam i uciekam. Tylko że ja nie mam tego kupionego. Ajajaj, no i skuli, skuli mnie, ajajaj. No dobra, przypał trochę. Dobra, patrzcie, tutaj mamy prywatny już e, śmigłowiec czy coś tam. Okej, e, czekajcie, wezmę sobie kartę od e, Mega Mięśnia, widzicie? Jak przedtem wam mówiłem, że polecam tutaj takie ciuszki zarąbiste, co nie? Okej, wsiadamy i trzeba okradać. Mm, e, trzeba okradać, znaczy zarabiać. I będzie bardzo fajnie. Okej, gdzie my polecimy? Bo muszę pieniążki szybko zarobić. Do garażu lecimy, czy gdzie? Gdzie lecieć? E, tam, tam gdzie pieniążki zarobię. Okej, więc musimy gdzieś tam podlecieć. Okej, ogólnie to jeżeli okradniemy muzeum i jakiś tam bank czy coś, to powinniśmy mieć już tutaj. Dobra, czekajcie, lecę tam. Ej, kurde, bo zostawiłem w ty... znaczy tego, mega mięśnia. Okej, wsiadamy. Napiszę mu, że dawaj do muzeum. Dawaj muzeum. Okej, jesteśmy w muzeum, git. Tylko żeby żaden policjant tutaj się nie włamał, bo będzie źle. Ej! Już, już można o, o, okradać, ale fajnie. A więc tak, szybko, szybko okradniemy tutaj Mona Li-... Nie, co to jest? Mona Lisa tylko w jakimś innym wydaniu widzę. Okej, jeszcze jeden kilogram muszę wziąć, więc sobie weźmiemy nogę dinozaura i w sumie szybko uciekamy. Póki nas nie złapią. Oddajemy pieniążki i będzie, kurczę, bailando. Nie wiem, czy już odpalać, czy nie, bo czy z drugiej strony jest osoba, która już to ułożyła. Dobra, sprawdzamy. Uciekamy, czy nie uciekamy? Kurczę, gdzie jest druga osoba? Dobra, poczekamy chwileczkę. A ja sobie muszę zatańczę, patrzcie, ukośnik jeden z trzy. Dobra, lecimy, sprawdzamy tanecznym krokiem. Okej, jeszcze zero sekund, no co to kupię trochę. Dobra, powiedzcie, że tutaj będzie... Ej, no co jest z tą drugą osobą? Halo! Ja chcę szybko uciekać stąd, a nie czekać, aż mnie policja złapie. No, no. Idź tam. W końcu może wyjdę stąd.
Okej, i czekamy, czy będzie zielone światło, żeby stąd wyjść. Co jest z tą osobą? Halo, czy ta osoba jest pijana, czy coś tego typu, czy nie? Dobra, czekamy dalej. Ile jeszcze? Trzy sekundki poczekamy. Trzy, dwa, jeden, dobra. I do, w końcu udało się. Dobra, wsiadamy w muzealny samochód i lecimy sobie, pyk, na szybkości, póki nas nie złapią, bo jak nie złapią teraz, to będę bardzo smutny, nie? Będzie źle. Ile dostałem za muzeum? Chyba cztery tysiące tylko. Ej, to w sumie to nie aż tak dużo, jak myślałem. Chyba, bo widzę, że ktoś dostał cztery tysiące. Dobra, cztery plus dwa to jest chyba osiem, co nie? Coś tego typu. Nie no, dobra, sześć. Ej, jakiś rzut będzie. A nie, to jest ten samolot. Dobra. Dawno mówiłem, dawno nie grałem w Jailbreaka i kurczę, nie pamiętam dokładnie, co, jak się dzieje teraz w tej grze komputerowej. W sumie na telefonie chyba też można pograć, z tego co mi się wydaje. Okej, już dojechaliśmy, pyk, dajemy pieniążki. cztery tysiące, dobra. Hmm. Ile mi jeszcze brakuje, bo już zapomniałem. Niecałe cztery tysiące, czyli że już jesteśmy bardzo blisko tutaj celu naszego. Kurczę, ale się obkręcam. O, kolejny znajomy dotarł. Fenomal jest, Mega Miesi, Dominik. A Oskiego już nie ma, który mnie łapał. Mówię, to dobrze, bo bym dalej był łapany i to bym jeszcze dłużej tutaj musiał zarabiać. Teraz spróbujmy ładnie tutaj zaparkować. Albo w sumie po co? Po co? Po co się męczyć, co nie? Lepiej sobie wejść tutaj, okraść i zawijać. Patrzcie, już tysiąc dolarów jest za mnie tutaj, więc kurczę, nawet fajne pieniążki do zgarnięcia za mnie. A w sumie tutaj mam pokazane, ile mi brakuje, no dobra, ale jestem trochę dzban, ale trudno. <laughs> I ogólnie, jeżeli byście mieli jakiś pomysł, co można na przykład zmienić w odcinkach, żeby lepiej się oglądało czy coś, to możecie pisać też w komentarzach i ogólnie oczywiście łapeczki w górę zostawiamy, jeżeli chcecie odcineczki i strumyki też, nie? Bo strumyki raczej będą, ale odcinki to już zależy od was. W sumie. Okej, pyk, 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 jedziemy tutaj. A, zamknięte jest. Okej, nie wiem, czy czekać na, na muzeum, czy, znaczy na muzeum, na jubilera, czy na bank akurat. Dobra. Ej, bo tutaj Patryk nie żyje, o kurczę, może coś się z niego wysypało z chłopaka. Ej, nic się chyba nie wysypało. Trudno, ale nie, nie mam... Ej, nie, ja mam kartę. Ej, to czekamy na muzeum, czy co? Znaczy na muzeum, ej, za, bardzo dużo mówię o muzeum, znaczy coś mi się na banie wbiło. Czemu ja mówię muzeum, jeżeli to jest bank, a tutaj jest jubiler, a to jest muzeum. Ajajaj.
O, dobra. E, wsiadasz do mnie? To dawaj, wsiadaj. Chciałem obejrzeć na odcinku, czekaj, napiszę mu. E, na odcinku witam. Napiszę też witam. Pyk, pyk, pyk. Ale ogólnie chyba będzie długi ten odcinek. Tak mi się teraz wydaje. Ale trudno, znaczy to chyba dobrze, bo pewnie i tak dużo osób nie obejrzy tego, ale... Ej, bo już muzeum obrabowali po raz kolejny, kurczę, nie wiem czy... Ten... Czy jeszcze wejdę do tego muzeum, mam nadzieję, że wejdę. Bo akurat e, najwygodniej się właśnie zarabiało od zawsze już w tym muzeum, co nie? Tak fajnie jest, wchodzisz sobie i wychodzisz. Czekaj, wejdę, wejdę, okej. I sprawdzamy. Ile trzeba czekać? dwadzieścia jeden sekund, dobra, to czekam. To czekamy, kurczę. A ciapong też jest, ale dobra, na ciaponga już sobie damy spokój z ciapongiem. Pyk, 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 okej, jeszcze sto piętnaście dolarków zarobiłem za dzień. Bardzo fajnie i jeszcze trzy tysiące, czyli że już po tym muzeum powinienem, e, kurczę, być milionerem, bo jeszcze nie jestem milionerem, jak widać. Ej, bo kurczę, dobrze, że jeszcze żyję, już, już się bałem, że to już jest koniec. Okej, pyk, pyk. Zbieramy sobie pozostałości po jakimś pterodaktylu czy jakimś innym, kurczę, osobniku. Okej, pyk. Dobra, już prawie ułożone. Prawie. Okej. Nie wiem, czy już odpalać, czy jeszcze nie odpalać. Odpalamy. I czy, kurczę, z drugiej strony będzie otwarte? Oj, chyba nie. O, jest, udało się chyba w ostatniej sekundzie, kozak. Siadamy sobie w Lamborghini. Pyk i kurczę, oddajemy pieniążki, jesteśmy, kurczę, już ustawieni i można, kurczę, kurczę, za dużo kurczę mówię. Mówię za dużo kurczę, za dużo mówię dobra, ale no dobra. Ojej, oj, a więc, hmm, nie wiem, czy czasem sobie nie pójść na prywatny teraz serwer, jeżeli e, chcę przetestować sobie jakiś pojazd czy coś i byłoby wygodnie, fajnie i można byłoby coś, coś porobić, bo tutaj jest dużo ludzi i kurczę, jeszcze trafię do jakiegoś policjanta i będzie mi przykro. A więc dobra, jedziemy, pyk, pyk, pyk. Eee, Okej, już prawie jesteśmy na miejscu. Kurczę, a tu już teraz się okazuje, że taki przyczajony policjant jest normalnie. Ja nie wiem, co by wtedy musiało być. Okej, napiszę im sobie teraz mm, ten. Coś to ja lecę teraz na prywatny serwer.
Bo będę coś kupował za jeden milion. A więc przyszła ta wielkopomna chwila, w której okaże się, czym będziemy się wozić obok Monstera i tak samo, co będziemy mieć za milion, tak, bo jak na razie mamy tylko Monstera, a teraz się okaże, co będzie drugą rzeczą i to będzie Volt, więc sobie nawet spoko. Więc idziemy sobie na prywatny serwer e, ten, e, kupić Volta. Halo, halo, przypał się kurczę stał, bo e, właśnie przed chwilą kupiłem sobie tego Volta, ale wiecie co, i nawet wyścig zrobiłem tutaj z Mega Mięsiem, ale zaraz powtórzymy go. Ale wiecie co się stało, pewnie już się domyślicie. E, stało się to, że kurczę nagrywania nie włączyłem i trochę smutno, ale nic, nic, nic straconego, lecimy kurczę jeszcze raz. Biorę helikopter, widzę, że tutaj już ktoś na helikopterze sobie śmiga. Ona tutaj widzicie, możecie sobie przeczytać, że muszę jeszcze raz sobie dograć, bo kurczę, no nie udało się, zapomniałem. Znaczy, kliknąłem, bo ja mam pod ósemką nagrywania, a pod dziewiątką, em, no, już nie mam nagrywania. I trochę śmiesznie się stało, ale trudno, już podlatujemy. Ej, sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa teraz, serio, nie? Okej, nagrywa się. Dobra, już widzę, że tutaj mega mięsień leci na start, a ja sobie wezmę szybko tego Volta, bo akurat już kupiłem go. Ale ja, y, nie, nie będzie tego na nagraniu, dlatego że no, Galicjuszek sobie zapomniał, kurczę, włączyć nagrywania. Okej, mamy tutaj e, Volta, patrzcie jaki fajny, już nawet go sprawdziłem, trochę chyba zbugowany jest, tak jak patrzyłem. O, widzicie? Widzicie, coś się tutaj stanęło. Dobra, pyk, wsiadamy do, znaczy do garażu wbijamy. E, Okej, niech będzie taki kolor jaki był, albo sobie zmienię teksturę teraz na jakąś inną. E, ja bym chciał te... Nie, to nie jest takie z tym wulkanem, bo mi się bardzo podoba ten wulkan. Okej. Dobra, i nie mogę teraz znaleźć wulkanu, tak jakoś jak patrzę. Okej, dobra, niech będzie o taki. Taki kolorek i będzie git. Ej, le, lecę... Kurczę, pisać nie wiem, lecę już. Tam, na start. Okej, na start lecimy. Okej, em... E, oj, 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 nie wiem kiedy ja tam dojadę, patrzcie jak mną rzuca. Nie wiem w sumie, e, ten... Nie wiem w sumie kiedy, e, e, czekajcie, co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem co chciałem powiedzieć, ale akcja. Okej, pyk. Ehm, co ja chciałem powiedzieć? Ej, dalej nie pamiętam co chciałem powiedzieć. Kurczę, pewnie na nagraniu zobaczę później i będę wiedział co chcę powiedzieć, a teraz nie wiem co chcę powiedzieć. Mm, Okej, pyk, już tutaj dojeżdżamy do nich albo nie dojeżdżamy. No spoko, ej, chyba że ja coś źle klikam i dlatego mi się tak ten Volt e, rzuca na wszystkie strony, nie?
E, Okej, pyk. O kurczę, ale mną dalej szarpie. Prawie dojechałem tam do nich. Prawie, kurczę. Ja chyba tego wyścigu nie wygram. Przedtem jak nagrywaliśmy, to też nie wygrałem, bo właśnie tak dorzucało. O. E, e, dobra, niech, nie no, ja tam widziałem, że zmienić trasę, ale w sumie to będzie git. Ta będzie e, git. Bo nigdy nie dojadę. Haha, kurczę, ale to serio, nigdy nie dojadę. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dawaj, chodź tutaj, miej się i ustawiamy się. Jak będzie dziesiąta piętnaście start. O. trzydzieści X D, dobra, niech będzie trzydzieści. Dobra, dziesiąta trzydzieści start i czekamy. Ej, bo już start, kurczę, dobra. Lecimy. O, jego wywala. Ej, mnie teraz nie wy... Dobra, już. Już odwaliłem manianę. Oj, oj, oj. I jakby ktoś nie wiedział, to do więzienia się ścigamy. Znaczy ja sobie tam wlecę w to więzienie, jeżeli dam radę. Bo nie wiem, czy akurat dam radę. Oj, oj, oj. Widzieliście, co się stało. Pany, co tu się dzieje? A. No dobra, e, nawet... <laughs> No nie, co się dzieje? Kurczę, felek. Nigdy nie to jadę. Dobra, teraz spróbujmy dojechać. Albo... No, chyba się nie uda. Albo może jednak... <laughs> Ferlokę pierwszy, dokładnie, chociaż mnie jeszcze nie ma. Ja pierniczę, co się dzieje? Ej, napiszcie mi, o co chodzi w tym. Okej, pyk, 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 pyk. Oj, luju. Ej, no ale naprawdę, ja jadę prosto, a mnie kurde rzuca we wszystkie strony. To jest naprawdę jakieś niemożliwe. Okej. Już dojechałem. Okej, no to nie, niezły wyścig. Taki wolcik, widzicie, kurczę. Może jakieś tutaj jeszcze triczki zrobimy, chociaż nie. Pyk, pyk, pyk. Okej, dobra, to ja trzymam, znaczy no, ja zwijam, kurczę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, chociaż trochę śmiesznie było. Em, I w sumie jeszcze sobie zatańczę dla was na koniec, nie? Pyk, pyk, pyk. Nie mam kaski, kurczę, nie mam już kaski. Dobra, no to trzymajcie się, pa!